No dzień dobry moje robaczki. Co tam u Was słychać? Zobaczymy sobie, w jakim momencie w swoim życiu jesteście i do jakiego zmierzacie. Dobra. Co ja tu mam jakieś loki, papiloki, dobra. Inicjacja. Obrzęd przejścia, jesteś w drodze do świętego miejsca. Tak myślałam, że u kogoś tutaj jest czarno, pochmurno, burzowo, smutno, lękliwie, źle. Macie ochotę się poddać, nie macie na nic siły, ani energii, ani ochoty. Jesteście praktycznie ciągle na nie, na wszystko. Tacy bardzo w takiej negatywnej postawie zamkniętej, tak na życie w ogóle. Nie macie na nic ochoty, nie macie ochoty nawet jakby doświadczać życia. Jesteście bardzo tacy w mroku, no w takim dosyć bardzo mocnym mroku w tym momencie, ale jakby to nie zabrzmiało, to dobrze. Sorunia. Ale tak jest okej, wiecie? Bo najczarniejsza dupcia, w jakiej możemy się znaleźć, jest po to, że to jest taki kopniak, że słuchaj, zobacz, jak może być kiepsko. Zobacz, jak może być ciężko. Zobacz, w jakim możesz być ciężkim momencie. I teraz pytanie do Ciebie, czy Ty się na to godzisz? Czy Ty tak chcesz? Bo możesz to zmienić. To jest ten kop od wszechświata. I to jest ta wieża tarotowa, która po prostu runęła, bo nie zwracałeś uwagi na pęknięcia. Więc bardzo możliwe, że mówię do osób, które czuły się od jakiegoś czasu tak trochę gorzej, które oglądały, bardzo możliwe, tak poczułem teraz, oglądałeś, oglądałaś moje TikToki odnośnie tarota i wielu na pewno innych tarocistów, czytań intuicyjnych. I zawsze miałeś takie, przyjmuję, tak, chcę takiego życia, chcę zmienić, chcę zmiany, chcę nowości, chcę być bardziej asertywna, chcę innego życia. Tak, przyjmuję. Ale w głowie, a w działaniu nie było nic. I teraz Wszechu ma takie, no okej, no na tego przyjmowała tych zamówień tyle i wszystkie kuźwa teraz naraz. A jak idzie tyle naraz, no to wiadomo, że kurde, może być ciężko, tak? Więc po prostu tyle manifestacji, tyle przyjętych energetycznie jakby różnych rzeczy, ale w działaniu nic. Więc po prostu tutaj jakby tu była taka podstawa i po prostu naładowałaś, naładowałaś, naładowałaś i to wszystko się tak nagromadziło, no i teraz zaczęło się, kurde, spełniać. Więc dlatego jesteś w takim ciemnym miejscu, bo wszystkie, całe takie jakby, no szambo wybiło. Szambo wybiło, wybija, robi się miejsce na te wszystkie manifestacje, ale tutaj potrzebne jest działanie. Baw się, rozerwij się, świętuj, nie bądź taki poważny. To jest taka, to poczułam, że taka rada na ten czas. Nie bądź taki poważny. Ustal sobie, okej, Wszechu, no jest kurde ciężko, faktycznie rozumiem, że teraz zaprowadziłeś mnie do takiego ciulowatego miejsca, żebym ja mogła zobaczyć, mógł zobaczyć, że ej, ja nie chcę takiego życia, ja nie chcę się tak czuć, ja nie zgadzam się na takie coś, co mam teraz. Ja nie zgadzam się na niezadowolenie z życia. Mm-mm. To nie jest moje życie, moja droga, ja tak nie chcę. No way, nie zgadzam się. Więc co robię? Pyk, pyk i idę w to życie moje nowe i sama sobie je ogarniam. Oczywiście z pomocą Wszecha. Ale ty musisz, kochanie moje, włożyć tę energię działania. Podjąć tę decyzję, że ja chcę zmienić to życie i ja działam w tym kierunku, nie tylko głową, ale właśnie czynami. Bo naprawdę samo się nie zrobi. Jeżeli ktoś Wam mówi, jakby słuchajcie oczywiście ludzi, którzy z Wami rezonują, ale zastanówcie się, jakby żyjemy w tym świecie 3D i naprawdę możemy manifestować cuda, cuda i otwartym być na cuda i wszystko jest naprawdę dla nas możliwe. Ale nie dajmy się zwieść takim, że wszystko jest za pstryknięciem palca. Jeden krok do tego, jedna myśl dzieli cię od tego, jeden kurs dzieli cię od wspaniałego życia. Kup to, a będziesz bardzo szczęśliwy. Nie, tak życie nie działa. Nie ma w życiu miejsca na pstryknięcie palca. Bo takie rzeczy, które przychodzą tak, bardzo często są mało warte. Ok? I nawet jeżeli ja nie mówię, że wszystko ma być ciężko, to mi w ogóle nie o to chodzi, bo naprawdę możemy manifestować życie z lekkością, z radością. W ogóle mi nie chodzi o to, że ma być ciężko. Właśnie dążymy do tego, żeby było lekko, żeby było fajnie, ciekawie, ale nie dajmy się w taką pułapkę myślową, że ja będę tylko myślał, myślała, dobra, chcę mieć 10 koła na koncie i nie zmienię nic w swoim życiu i tylko poprzez myśli mi się te 10 koła znajdzie na koncie. No bo skąd? Jasne, jednorazowo możesz dostać jakiś spadek, możesz Nawet wygrać w totka, o ile pójdziesz i kupisz kupon. Możesz dostać jakiś zwrot, możesz po prostu, nie wiem, dostać prezent, no cokolwiek, jakby jednorazowo, jasne, mogą być takie strzały. Ale na życie, żeby to po prostu była taka codzienność, taka norma, to my musimy w nas dużo rzeczy zmienić i jakby zmienić nasze życie, żeby nasze nowe życie mogło się nam jawić jako nasze normalne życie, a nie jako coś jednorazowego. Więc bardzo tutaj mam takie, nie daj się wtłoczyć właśnie w takie, że ja tylko manifestuję i nic nie robię i mi wszystko samo przyjdzie, bo podejrzewam, że właśnie nie przychodzi i dlatego jesteś teraz w takiej czarnej D, bo się zastanawiasz, no kurde, tyle manifestacji, tyle tego wszystkiego przyjmuję, oglądam te taroty, ma być w każdym tarocie, idzie do ciebie nowe, przecież tyle pięknych początków, a gówno się dzieje, gdzie te moje wszystkie manifestacje? Jeżeli tak masz, no to właśnie ja ci przychodzę po to, jakby, żeby ci powiedzieć, że musisz zakasać te rękawy i wyjść do tego życia i coś zrobić, bo tu się energetycznie może bardzo dużo dziać i potencjał to jest jedno, a wykorzystany potencjał to drugie. I ja jestem po to, żeby Ci powiedzieć, wykorzystaj swój potencjał. Bo jesteś właśnie w teraz, jeżeli jesteś w takim ciemnym miejscu w swoim życiu, to właśnie jest po to to miejsce, żeby Ci pokazać, słuchaj, czy Ty chcesz się godzić na takie G? A Ty masz takie, no kurde, raczej, że nie. No of course, że nie, bo nie po to ja manifestowałam swoje wymarzone życie, żeby teraz być w takim czarnym D. Więc wyjdź do świata. Wprowadź lekkość do swojego życia, ale wprowadź też działanie. W sensie faktycznie zrób coś. Jeżeli chcesz sztampowo założyć jakiśkolwiek biznes, coś zrobić dodatkowo, no to musisz się zapisać na jakieś kursy, musisz, nie wiem, otworzyć stronę na social mediach, musisz zacząć mówić do ludzi, musisz zacząć wychodzić ze swoimi produktami. Jeżeli na przykład, nie wiem, nie zastanawiasz się, czy chcę otworzyć salon kosmetyczny, ale nie wiem, czy będę miała klientki, zacznij przyjmować w domu, albo po prostu otwórz ten salon i zobacz, czy będą te klientki, ogłaszaj się, rób coś, działaj fizycznie. O, dwie się wyciągnęły. Wielkie zgromadzenie. Wszystko składa się w całość. Przekazy intuicji, plemię duchowe, zwierciadło. To lub co wywołuje w tobie reakcję. Jeżeli masz lustra do przepracowania, no właśnie, czyli to jakby to szambo, które teraz wybiło. Bardzo prawdopodobne, jakby jeżeli się czujesz ciężko, ale też ludzie dziwnie się zaczęli zachowywać, to nie dla każdego, ale możliwe, to sprawdź, co to o tobie mówi w tobie. W sensie, co cię denerwuje, no to jeżeli coś mnie bardzo mocno triggeruje, no to dlaczego? Nie? No to to jest takie typowe faktycznie lustro. Zwróć uwagę, co ci tam wybija, co chce się zostać uwolnione. No i wszystko składa się w całość. Tutaj naprawdę jesteś wzywany do zmiany swojego życia. Połącz się z portalem swojego serca. Jesteś wzywany do otworzenia swojego serduszka i jesteś wzywany do życia. Znowu baw się.
W lekkości. Jesteś wzywany do życia w lekkości, czyli odpuść to wszystko, co jest ciężkie i zacznij kreować swoje życie, ale kreować, a nie wymyślać. Przestań wymyślać, a zacznij kreować. Ok? Mam nadzieję, że wysłałam Ci tak dosyć takiego fajnego kopniaczka, którego uważam, że teraz ostatnimi czasy bardzo dużo z nas potrzebuje takiego fajnego kopniaczka, więc kopcie Cię i buźki. Pa!